Cześć, przede mną było trochę drogi, ale dojechałem. Jestem w Bielsku Podlaskim na wystawie Biblii i chciałem, abyś zobaczył w tym odcinku, jak to wygląda. Starożytne manuskrypty, repliki, bardzo interesująca wystawa. I oczywiście mam nadzieję, że spotkam fajnych ludzi, którzy powiedzą, dlaczego jest akurat taka inicjatywa, co wynika z tej inicjatywy, no i jak to wszystko wygląda. Zapraszam. Okej, wszystko to jest tutaj w Domu Kultury, Bielski Dom Kultury, tak to się nazywa. Szukam wejścia, piszę tutaj, że jest wystawa Biblii od strony sądu.
Pojawiają się nawiązania do
Trwa wycieczka. Poczekam, jak się skończy i wtedy sobie obejdę i pokażę wam poszczególne eksponaty, wszystkie stanowiska, bardzo dużo ciekawych rzeczy. Tomku, jakie wrażenia z wystawy?
No, jestem bardzo zadowolony. Jest bardzo treściwie przedstawiona. Prelegent też dosyć ciekawie opowiada na temat historii Biblii, co widać, że cieszy się dużym zainteresowaniem ze strony młodych ludzi, którzy głównie przychodzą tutaj, aby słuchać.
A co tu jest najciekawszego z replik według ciebie?
No, mnie najbardziej
Na przykład mi podoba się bardzo ten, ta drukarka <laughs> Gutenberga.
podoba się ta drukarka.
Tak. No ta Biblia, no tak.
No i te starożytne artefakty, dzbany, Biblia na skórze, Biblia na skórze.
O tak, jeszcze tam trzeba pójść. Okej, zobaczcie tutaj zwój taki. Akurat to jest Tora, zwój Tory, pięcioksięgu Mojżesza, pierwszych pięciu ksiąg Pisma Świętego w Starym Testamencie w języku hebrajskim. Czyta się od prawej do lewej. Tu jest wskaźnik, gdzie... O tak, to wygląda za... O, wyostrzę. Dobrze, i nauczycieli tym samym brali ten wskaźnik i tak pokazywali, jak co czytają. No, oczywiście zwoje.
Dzban, w którym znaleziono zwoje z Starego Testamentu w tych grotach, które znajdują się właśnie w Izraelu. Tabliczka gliniana, kamienna, papirus trzcinowy. Co tu jeszcze jest? Kamienna, to już mówiłem. No, dużo jest tego materiału. Michał, wiem, że jesteś bardzo dzisiaj rozchwytywany, <laughs> ale chciałbym cię zapytać, od ilu lat już prowadzisz taką wystawę?
Od dwa tysiące siedemnastego roku pomagam przy organizowaniu takich wystaw. Na początek startowaliśmy z taką wystawą na Noc Muzeów we Wrocławiu, a od dwa tysiące dziewiętnastego roku jeżdżę z taką wystawą po całej Polsce.
A jaką wartość ma dla przeciętnego Polaka taka wystawa?
Na tej wystawie dowiaduję się rzeczy, o których nie miał pojęcia, że Biblia to niezwykła księga. Wielu z nich, wielu, wie, wielu ludzi, którzy przychodzi na tą wystawę, wychodzi z takim przekonaniem, że warto przeczytać ten, tą, ten tekst dla siebie. To jest niezwykła wartość tej wystawy. Spotykam reakcje ludzi, którzy postanawiają, przychodzą do mnie i mówią: wie pan co, ja naprawdę będę ją czytał. I dla tych takich chwil warto to robić.
A powiedz mi, co jest z takich najciekawszych replik tutaj? Coś by poka- pokaż może widzom, widzom tutaj moim.
E, Okej. Jedną z najba-, jednym, jednym z najnowszych moich nabytków jest replika e, objawienia Jana, przepisywana przez Krzyżaków w Malborku.
Tak. U.
tysiąc trzysta trzydziesty rok. Niezwykła, niezwykła rzecz, bo w ogóle oryginały są tylko dwie ta, takie księgi oryginalne na świecie.
Gdzie to dostałeś? No.
Jedna jest w Toruniu, a druga gdzieś w Niemczech. tysiąc trzysta trzydziesty rok, czyli jeszcze przed bitwą pod Grunwaldem.
Nieźle. To jest replika, tak?
E, to jest replika, ale sami powiedzcie, e, e, ja, ja widziałem reakcję kiedyś e, kogoś, kto chciał przy niej klękać.
Dobrze. Pięknie wygląda, wiesz?
E, więc e, taka ciekawa rzecz. Jedna z największych Biblii na wystawie, Biblia Króla Jakuba z tysiąc sześćset jedenastego roku, z pięknymi genealogiami, mapami. E, e, niezwykła rzecz.
Okej.
E, myślę, że bardzo ładną rzeczą jest e, e, Biblia Lutra z tysiąc sześćset trzydziestego roku. Niezwykła rzecz.
Mhm.
To też replika. No i e, generalnie wiele z tutaj rzeczy jest e, takich fajnych, wartych zobaczenia, ale e, dwie rzeczy, na dwie rzeczy jeszcze chciałbym zwrócić uwagę. Na piękną Biblię Ostrogoską, którą e, dostałem z, z Kijowa.
Bardzo ładno, naprawdę.
E, I najnowsza rzecz, którą mi się udało zdobyć, to jest indeks ksiąg zakazanych. Słuchajcie, e, jeszcze nie miałem czasu go dokładnie obejrzeć, ale już znalazłem na indeksie na przykład Adama Mickiewicza. E, Na przykład wydania Nowego Testamentu. A muszę jeszcze nad tym posiedzieć.
Zobaczcie, jak to wygląda, taka Biblia, malutka, na zapięciu. Tutaj się zapina. Okej. Tutaj guzik przyciskamy. Tak w dół. Podciągamy. Tutaj podpowiadają mi. Dzięki. O.
To możesz powiedzieć, że mamy
Nowy i Stary Testament.
tableta.
Chłopiec w Izraelu uczył się czytać tego tekstu na pamięć. Kiedy miał dwanaście lat, albo trzynaście, jeśli mieszkał poza Palestyną, stawał w synagodze przed pulpitem, e, sługa świątyni brał do ręki wskaźnik
A jak to się nazywa? Zwoju.
i mówił, a od tego miejsca będziesz czytał. I on zaczął czytać. I na głos musiał czytać. Bo w tradycji żydowskiej dziewczynka jest bardziej podobna do Pana Boga, bo daje życie.
Do.
Chłopiec o tym się musi naumieć. Chłopiec musiał się tego nauczyć. Chłopiec musiał się modlić. Dziewczynka nie musiała.
Kodeks z Aleppo miał już pewną modyfikację w tekście, bo tu pojawił się system kropek i kresek, który podpowiadał, jakiś samogłosek użyć do czytania. W języku greckim, czytanym od strony lewej do prawej, w języku hebrajskim powstał Stary Testament, w języku greckim powstał, powstanie Nowy Testament i pierwsze kopie Starego Testamentu, a potem oba te, te teksty zostaną przetłumaczone na łacinę.
Słuchajcie, wyszedłem, aby zrobić krótkie podsumowanie. Nie chcę tam przeszkadzać, bo w tej chwili Michał oprowadza kolejną wycieczkę. Słuchajcie, to jest świetna okazja, żeby poznać Pismo Święte, historię powstania Pisma Świętego. Naprawdę jest co zobaczyć. Gdybyście słyszeli o takiej wystawie, że jest ona w waszych miastach, to naprawdę polecam, abyście przyszli i obejrzeli, dlatego że każdy znajdzie na tej wystawie coś, co może naprawdę zmienić po części nasze życie i perspektywę patrzenia też na tekst Pisma Świętego. Więc zachęcam Was do tego. Wkrótce też będę robić taką wystawę i być może nawet tutaj zamieszczę jeszcze jakiś materiał, gdzie można obejrzeć taką wystawę, jak skorzystać. Także czekajcie na kolejne odcinki. Jeśli byście chcieli zobaczyć całe nagrania takiej wystawy, to też mogę zamieścić linki. Będzie wszystko w opisie. Więc do zobaczenia. Cześć.